Rozmawiamy o dzieciach pokolenia awokado. Tak coś przeczytałem. Czy dzieci awokado? Już nie wiem. I trochę będziemy dziećmi awokado, ponieważ dostaniemy wszystkie słodycze, które tylko zapragniemy. I tak zrobiłeś. Wszedłeś do sklepu, wziąłeś, co pragnąłeś.
O, będzie delikates.
Chyba żartujesz. Bounty Fruit and Nut.
Czyli, że zakładam, że z Bounty zostały tylko wiórki.
Nie widziałem tego.
Ponad siedemdziesiąt pięć procent owoców i orzechów. Czyli Bounty to już jest tylko nazwa firmy, w sensie, a nie, że to jest baton po prostu owocowo-orzechowy. On nawet nie jest biały.
Ej, ładną ma czekoladkę na dole. Z racji tego, że dużo jemy, to zjemy mało.
Spróbujmy, czy to jest... No nie wygląda zachęcająco, na zasadzie taka papka.
To jest scam. Nie można tak robić. Ludzie, którzy kochają Bounty, pokochali je za coś. To jest ten baton owocowy, co znacie, z czekoladą i posypany suchymi wiórkami.
Ty, ale najgorsze jest to, że nie czuję, nie czuję orzechów, nie?
Nic nie czuć. Ale ja bym ten produkt traktował w kategoriach słaby.
To mógłby być po prostu te, taki baton właśnie taki owocowo-orzechowy no-name'a, nie?
Najgorsze, że te spieki, takie ściski, to nie są batony, to są jakieś <laughs> stare takie miazgi. To jest...
Jadłeś kiedyś ściska?
No wiesz, wiesz o co chodzi, to jest taka miazga w formie.
To jest miazga.
To są, to są formy. Formy na jakąś miazgę, a nie batony. Ani wafel, ani baton. Dupa, trzy.
Miks wszystkiego i niczego.
Trzy. Tylko trzy, bo lubię czasami podjeść słodkie.
Ja dwa dam, bo...
Tak.
Po...
Dobra, ale szczerze, szczerze nie.
Nie, nie tłumaczę, dwa!
Dałem trzy, bo mnie marka. Bounty. Smak raju. Gówno, dwa. I co?
No i macie swoje Bounty.
I macie za swoje dwa. Macie Bounty.
Te, teraz wyciągniemy coś, co nie jest markowe.
Bounty.
Są batony proteinowe, nie?
Nie, znowu gówno.
I są batony z wielkimi proteinami. Giant Protein Bar! Peanut Butter!
Ten baton ma czterysta kalorii, ziom. dwadzieścia gramów tłuszczu, dwadzieścia gramów białka i trzydzieści gramów węgli. To jest kolejny rodzaj tych skamów, że to ma tyle białko, ile wszystkie, ile te wszystkie inne rzeczy. O kurde, to jest to lepiące się. No dobra. O kurde. A, chciałem ci dać, chciałem dać powąchać kamerze. Pachnie jakimś mlekiem? Karmelem?
No dobra, zapach jest ładny, nie?
Ła, zapach jest ładny, nie orzechami takimi. No ładny. Palone mleko i karmel.
Ty, wywąchaliśmy cały smak.
To jest klej do zamków.
Jak coś, co pachnie, nie ma smaku?
To jest, to jest paczka sezamków moczona w wodzie przez tydzień. Wyciągnięta i wyschnięta.
I, i, i odciśnięta woda. Ale jak? To już chociaż mogli dodać, nie wiem, sztucznego smaku.
Tylko że jest taki delikatny smak, i te, ale podchodzi pod brak smaku, a nie delikatny smak.
Ale nie masz wrażenia, że jak Na opakowaniu jest napisane Giant Protein, to chcesz, żeby to cię coś uderzyło? A to są po prostu takie... Nie no, to jest nijakie. To jest sprasowany ten owies, czy co tam było, płatki. Ani słone, ani słodkie.
Muszę wam coś powiedzieć. W ramach batonów proteinowych największym plusem tego batonu jest brak smaku.
Dlaczego?
Bo zjedliśmy milion, które były niedobre.
A, to ten się broni.
Ten się broni przy tych, które mają smak niedobry. Niektórzy pachną, niektórzy śmierdzą, a niektórzy nie mają zapachu. Brak zapachu nie jest minusem.
Czyli poszli w totalne bez bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo.
Zróbmy tak, żeby było trochę smaku, ale tak nie za bardzo, żeby nikt nie mógł złego słowa powiedzieć, ale też dobrego.
Tak, to był cel.
<laughs> To był taki był cel.
O naszych batonach nie można powiedzieć dobrze, ale na pewno nie można powiedzieć też źle. Na trzy, bo nie, rozwalił mi czaszkę. Taki wielki, tyle wszystkiego, takie jakby orzechy, nawet tych orzechów nie, gumę do żucia czułem.
No, zdecydowanie lepszy od tamtego, mimo że tamten miał smak, tylko że niedobry.
Dobrze, tak, który jest lepszy?
No trzy, no.
Trzy, nie?
Milky Way!
Ej, to ty poszedłeś, to ty poszedłeś w marki?
Croissant.
Super, następny odcinek musimy zrobić znane marki w Lidlach, Dealzach i tak dalej.
Marki teraz chcą produkować wszystko, wszystko.
Tak, ekstraktuję ze środka tą mini piłkę do rugby.
Tak.
To jest ta taka stara, co znaleźli w muzeum, ta pierwsza piłka.
Ale ja nie mogę zrozumieć, no robią croissanty, croissanty, no.
On nie pachnie tak, jak myślałeś.
Ale tak na, trudno jest zrobić ładny kształt, ale miękkie, ja widzę ten, to jest ostry nóż, który po prostu...
Jest... Nie. Pierwszy raz jem właśnie tego croissanta typu Seven Days, który już pod nożem, jeszcze nie wiem, czuję sztaba, że jest suchy. Jest suchy i twardy, ani nie, nie jest ani trochę miękki, był twardy.
A gdzie ja mam nadzienie?
Ty, a gdzie ja mam?
Zabrałeś moje?
Nie. Ty, połowę prawie odkroiłem i nie ma nadzienia.
No patrz, ja ma, tu mam na końcówce.
Patrz.
Kurwa, no nie, no Milky Way, przecież to jest marka!
Patrz, nie z tej strony i jak mało.
No ale nie może być tak, że z jednej strony jest, z drugiej nie. Najtańsze croissanty, no-name'y już mają praktycznie całe fajne wypełnienie. To Milky Way sobie nie poradził.
Tak.
Milky Way sobie nie poradził.
Zjedz tego, a później z nadzieniem, no.
Jesus Christ. No to suche, bo tam nic nie ma.
Jaki słaby, beznadziejny. Dwa. Dealz, bo się pogniewamy.
Ale z drugiej strony, czy to jest wina Dealza?
Tak, bo ktoś to na tą półkę wyciągnął. Niech se ugryzie.
Następne. Jezus, traf coś sztaba, bo kuźwa kupiłeś gówno.
Daj, daj wafla. Wafle zawsze trafiają.
Znasz to.
Hot and spicy.
A to znasz, nie?
Pringles. Tak, już rozsta- A to też są Pringlesy.
No i teraz.
W poprzednich odcinkach już była ta seria. I nawet nie wiem, czy mi bardziej nie smakowały te...
Raz było tak, raz tak. Nie było tak, że zawsze...
Tak, jakoś tak. Dobra, to to damy tu na bok. Spróbujemy od Hot and Spicy. Te wyglądają dużo ładniej. Te wyciągnąłem i tu...
I są połamane.
Po, i to konkretnie i bardzo mocno. A te nic.
C.
Spróbujemy tego oryginała, bo będziemy wiedzieć, w co bijemy, nie?
No tak.
Kurde, dobry.
Ale nie czuję tego hot.
Ja, ja, ja czuję, ja czuję.
Ale nie kłócę się. Nie kłócę się, jak gdyby to, to, to jest dobra pozycja, nie? Ten, ten Pringles jest spoko.
To jest słodka, o, słodka, ostra papryka. Tak, jest słodziuchny, ale smaczny sztaba.
Jest dobry.
To jest mój idealny poziom ostrości. Nie chciałbym więcej. Czuję na języku lekkie pieczenie.
No dobra. I teraz to samo, ale inaczej.
Mhm. Jakby lekki bekon wjechał.
Ta masa, z których te są zrobione, jest jak gdyby inna. Jak gdyby,
Jest inna. Ona mi bardziej leży kolejny raz.
jak gdyby mogą robić ją z tych samych produktów, ale proces produkcji coś jest inny.
Mhm.
Ale nie, że gorszy.
Ale dobry. One są kruche.
No i teraz pytanie.
Ale smaczne.
Czy to jest lepsze? To jest, no na pewno jest trochę inne. Ale dobra.
Już mamy miniaturę. Podróbki, które rozwalają oryginał.
Inaczej, w tym smaku, no tutaj wygrywa ten surf, nie?
Słuchajcie, i właśnie to jest to, że czasami rzeczy nas zaskakują. I trochę tak jest, że wybieramy jedzeniowe łobabeny. I wybraliśmy z tych dwóch. Ten jest łobaben, ten jest gorszy. I dokładnie tak samo. Pięć lat naszego gotowania jest w książce, którą zaraz zobaczycie. Wiecie, czym jest łobaben? Wiecie, że są szalone połączenia, które rozwalają czaszkę? Napisaliśmy o tym książkę. Macie ją w jednym miejscu. Zresztą macie też spocik, który nagraliśmy. Zaoglądajcie.
No cześć! Widziałeś już naszą książkę z najbardziej pokręconymi, najlepszymi i sprawdzonymi przepisami, do których składniki znajdziesz w każdym sklepie? To, co w ostatnich latach zrobiło na nas największe kulinarne wrażenie, jest właśnie w naszym e-booku, który kosztuje mniej niż kebab. Tak, też uważamy, że dwadzieścia osiem pięćdziesiąt to zacnie niska cena. Link w opisie.
Ej, to! Ej, uh, uh.
No kurde, a czy...
Połamane.
Bo one są takie chrupkie, one może nie, nie są w stanie się nie połamać.
One są, tak, one są połamane, bo one się łamią od stryknięcia.
Tak.
Najpierw ten rzekomy, rzekomo lepszy.
Original.
Mmm, ja nie jestem fanem sosu barbecue. Słodko-dymne. Mają nutę kwaśności.
Oj, nie wiem, czy surfy to przebiją. Mi to pasuje.
Mm.
Ja nie używam sosu barbecue jako sosu, ale jako przyprawę, szczególnie w takich chrupkach czy chipsach, to za zawsze mi pasuje.
Mm.
Dobre.
Weź sobie tak sztaba tym na język, no.
Lizaj? Tak, myślałem, że powiesz. Kurde, ale najgorsze jest to, że lizane jest jeszcze lepsze.
Wprężyli mi. Lizane jest pyszne. Zobacz, jakie te są mało przyprawione do tych.
Te są blade, jakby wyblakły na słońcu.
Te w ogóle jakby nie miały przyprawy.
Te pachną pudełkiem.
Te pachną pudełkiem. Ty, nie mów, że zapomnieli sztaba. Dużo bardziej delikatna przyprawa.
Kurde, teraz Pringlesy wygrały. Nie mówię, że te są złe, ale jeżeli chodzi o ten konkretny smak, to nie, to Pringlesy Texas Barbecue Sauce to lepszy.
Tu teraz Aha. Te są dla delikatnych, wędzono-słodkich nut. Delikatnych. Ale tu nie mają podjazdu. Tu trzeba być szczerym.
No i, no i dupa jeden jeden.
Bo tutaj jest tak, że się trzeba zastanowić, przemyśleć, ale jednak.
Ale jednak surfy wygrywają. A tutaj deklasacja.
To jest deklasacja. I ja wrzucam to, bo po prostu dużo wyciągnąłem, one są gorsze.
Sparkling Chupa Chups Sour.
Ale się pieni potężnie. Nie lubię.
Wiesz, że Chupa Chups oprócz lizaków nie wypuścił niczego dobrego?
Gazowany, sok, kwaśny sok jabłkowy.
Tu było tyle piany, byłem pewien, że będzie tyle gazu, a tu nie ma gazu.
Nie ma gazu.
To piana jest taka jak z mydła.
Ja bym oczekiwał tutaj kontentowego żarcia, tak to nazwijmy.
A on jest po prostu kwaśny, bo jabłka bo są kwaśne.
Tak.
On nie smakuje ci trochę jak te szampany Piccolo, tylko z mniejszą ilością cukru?
Nie wiem, bo, ja, bo mam wrażenie, że Piccolo są smaczne.
No. <laughs>
A to funkcjonuje, to istnieje, to nie jest żaden game changer, nigdy po to nie wrócę. Mi się wydaje, że jak się wchodzi na jakiś poziom takiej świadomości marki, to już nie możesz z niego zejść, bo tylko sobie szkodzisz. To już nie rób w ogóle napoi. A jak je robisz, to rób takie, żebym je zapamiętał. Mogę je nawet zapamiętać, że nie rozumiem tego smaku, ale był najbardziej kwaśny, jaki jadłem w życiu, czy coś takiego, wiesz, o co chodzi?
To już lepiej, żeby zrobili smak zielonego jabłka mocno kwaśny, że wiele osób będzie e, pisać albo publikować filmiki, Jezus Maria, jaki kwaśny, nie da się pić, ale dzięki temu inni będą sobie robić challenge i tym sposobem mogą sobie dalej promować markę.
Kwaśny.
To nie jest tak, że wszyscy muszą lubić smak, więc zrobimy taki nijaki.
Tak. Potraktować coś jako marketing.
Tym bardziej, że mają kogoś od y, kolorów i grafiki, bo to się rzuca ładnie, mi to pasuje.
No, śmiem twierdzić, że Chupa Chups ma trochę ludzi w swoim zasobie.
Ale zabrakło tych od smaku. This is Van Pur Malt Coffee.
Wow, podoba mi się.
This is Van Pur Malt Vanilla.
Co to jest? Już wam mówimy. Bezalkoholowy napój słodowy. Piszą coffee. Ty, gazowane? Jak to się nazywa? Ten kwas chlebowy.
Karmi?
Ty, najgorzej ever. Mam tu ustnik, więc piję tak.
No. No i co?
Jestem praworęczny, więc w ogóle ludzie nie widzą, co piję. Dlaczego tu zrobili logo?
A to nie jest Starbucks, że wszyscy muszą widzieć.
No dobra.
To jest słodzony kwas chlebowy, jest pyszny, ale no już nie szalejmy, że to jest this is Van Pur Malt Coffee, to jest kwas chlebowy, tylko w innym wydaniu, bardziej słodkim, bardziej trochę też delikatnym, takim deserowym.
Dobra, pyszne. Delikatne, deserowe.
Mi smakuje, ale jakie Van Pur Malt Coffee?
Smakuje. Ale ty nie wiesz, co znaczy Van Port Malt Coffee, to czemu się...
Na pewno nie kwas chlebowy!
Ja jak to by chciałeś, że ten breath acid yy, smakuje mi, bo to jest kwas chleb zimne, by nam rozwaliło czaszkę.
Dobre. No to stało normalnie.
I nawet z jakimś alkoholem mi się wydaje, żeby to było szemrane.
Za zimne dałbym osiem dziewięć.
Tak. Jak lubicie, to kupcie, ale do lodówki, od razu do lodówki.
Ale jeszcze raz, to jest po prostu kwas chlebowy w innym wydaniu.
Bardzo zbliżone produkty, ale w nim nie czuć kawy.
Bo tu chyba nie ma kawy, tu w ogóle nie, nie jest napisane coffee. Jest tylko malt.
Tak, w nim czuć, w nim czuć delikatnie tą wanilię, ale bardzo delikatnie.
A nie. Osadza mi się ten puder waniliowy na zębach, to jest lepsze.
<laughs> Osadza. Ci się puder na zębach osadza, pierwsze słyszę.
Nie, to już jest taka słodycz, taka już wchodzi w, w te granice, że y, ząb pójdzie do dentysty.
Tak. To <laughs> ja ale ząb pójdzie do dentysty.
Nie.
Ten jest lepszy, ten jest taki bardziej dorosły, ten jest kawowy. Tu już jest za dużo cukru, bo ta podstawa jest słodka i to dosłodziło, a to to odsłodziło.
Jak gdyby nie kupujcie tego, to jest po prostu zwykły słodki napój, ale to jest spokojne.
Nie kupię dwieście pięćdziesiąt kalorii w piciu, ale bym kupił, jakbym był chudy.
Ciemny lepszy, koniec.
Ciemne, kupcie ciemne, wrzućcie do bardzo, bardzo zimnej lodówki na bardzo długo i będzie torpeda.
Bo ciepła lodówka to jest po prostu szafka, pamiętajcie. Tak.
Nie.
No ta grafika sugeruje, że ma być maksymalnie kwaśna, jeszcze jest napis Extreme Sour. Jak to nie wykręci nam ryja, to powiem, że do sądu.
O! O! Sekundy są kwaśne. Yy, zmywasz taki płyn i przestają być. Są kwaśne, ale fajnie, bo są kwaśne od razu, a nie za pół godziny.
Dobra.
I cię wykrzywia i zaraz wjeżdża słodycz. One, żeby nie było, nie poświęcili im czasu, bo w poprzednim odcinku Dealza są, są fajne. My je uznajemy w kategoriach fajnych, nie?
Jakie te czekoladki lubi Krzychu?
Nie, masz jakieś Rizisy? Ja też bardzo lubię, ale krzyku, no.
Rizysy? Nie, bo to są y, rizeny. Czy to są, czy to są cukierki Kopiko po prostu?
A! Nie, bo one są takie.
Czy to są kawowe praliny?
W czekoladzie. Kawowe tofifi mi się wydaje.
Mordoklejka!
To są dumle.
A, trochę klem w zębach, dobra.
Po co? Ja zjadłem pół, nie mogę go pogryźć.
Ale tu jest w ogóle, że mają kofeinę?
Krzycha nie będzie, jak mu to damy. Jemu koronka wyleci, człowieku. To nie jest krówka.
Ale długo się je jednego.
O Jezu. Ja zjadłem pół. Z naszej połówki wziąłem połówkę.
I mielę, mielę.
Jak postawiłem tu Krzycha, on go będzie jadł dziewięć minut. O!
Bacon Racers!
O!
Bacon flavor crunchy Pepisy.
Jak one się nazywały? Pe pepisy? Pepisy.
O kurde. Chrupki kukurydziano-ryżowo-ziemniaczane. Wszystko naraz. Nie mogli się... Nie mogli się zdecydować, z czego zrobić.
Kukurydziano-ryżowo-ziemniaczane. O fu.
Wyglądają jak deski do pływania dla lalek.
Ale nie, te, nie, jak deski do pływania, jak się uczysz na basenie pierwszy raz.
Tak, no właśnie takie, takie, nie?
A, o takie myślisz.
Styropianowe to są chyba.
Mhm. O nie! Ale druga nuta dzieciństwa wjechała. A i mi wrócił, ja się cofnąłem trzydzieści pięć lat do tyłu. Ale przy drugiej nucie dopiero. Mm.
Ale dobre.
Trochę za grube. Pachną, smakują dzieciństwem.
No dobra, ale wyglądają źle. Jak gdyby ten kształt jest, no deski po, jakieś takie, nie wiem.
Mhm. Mhm. Jeżeli jedliście bekonowe, bekonowe chrupki, jakbyście mali, to sobie je kupcie.
Panele. Ale to są dobre, Jezu.
Dawaj ostatni produkt. Bo ten... Masz jeszcze takiego dziada jakiegoś?
Powiesz, że jest jakiś mango.
Mango chili.
Jezu, jak ja lubię! To jest to! Pyszny. To będzie mój łobaben.
Kuźwa.
Słodki. Mango, chili.
Ale nie ma cukru. Nie ma tego chamskiego cukru, co, co jest.
Tak, tak. Ej, chili, jakieś Indie.
O, ja pierdolę, no nie wierzę. Nie ma lepszego deseru.
Inaczej smakuje się produkty, jak jesteś najedzony, a inaczej z samego rana.
I ja wierzę, że to jest prawdziwe mango. Ja wierzę, że tam ktoś siedział, ma, ma takie małe butelki i wyciska to mango do butelek bezpośrednio.
Pyszny, butelka ładna i powiem wam tak, jedna papryczka.
Nie ma kłamstwa, to jest jedna papryczka.
Krzysztof! Prymosz!
O!
Dobra, robimy to szybko, bo wszyscy już wiedzieli.
Dobra, to szybciutko, ja lubię takie...
Pringlesy.
Tak, tak, tak.
O, widzę, że mocno zaczynacie, z grubej ruru.
Pringlesy. Oryginały.
Ale że spicy?
Hmm.
Ale jak oni synchronicznie chrupią, to jest szok, nie?
Razem.
Nie jest złe, ale chyba tamten lepszy.
No bo jest bardziej wyraźny, nie?
Tak, bardziej taki...
Ta nuta więcej tego pieprzu, cayenne czy tam co oni sypali.
Może trochę tutaj ostrzejszy, ale też jest dobry. Na zasadzie...
No, obydwa bym zjadł. Ten jest mocniejszy, wyrazisty bardziej. I tyle.
Mm.
Który wolicie kupić?
No chyba Pringles, no.
Ja bym kupił Pringles.
No i dobra, Krzysztofa, mówiłem ci, oni wracają na swoje tory.
Hmm.
Ole, ole dymny. Ej, wow!
Nie lubię.
Rozlany barbecue.
Nie lubię.
Ja lu nie lubię, ale lubię. Ej!
Ale trzeba docenić moc przyprawy.
Tak.
Ale moc.
Wow!
Nie.
Tu ewidentnie ta firma żałuje na przyprawę.
Mhm.
Ale...
Nie, to, to jest jakiś inny smak. To jest...
Nie, ten sam. Nie no, ten jest super. Wow, ale podbiło.
To jest grillowane.
Nie będziemy ukrywać, że tutaj, no, akurat ten smak w firmie Surf nie wyszedł. Zgadzam się.
Seven Days by Milky Way.
Croissant strasznie twardawy.
No, suchy na maksa, nie?
Nie czuję.
To nie jest Milky Way.
Jest napisane Milky Way.
Nie czuję, żeby to był Milky Way, po prostu jakiś krem.
Jadłem dzisiaj rano przed pracą po cichutku, żeby coś z Milky Way.
Weź tego łokcia, bo cię zabiję, kurwa.
Przepraszam.
Krzychu mnie prześladuje swoim łokciem. Ja codziennie wracam z pracy, on ma taki szorstki łokieć.
Odgnieta.
On mnie ciągle smera tym łokciem.
Słuchaj. Słuchaj, zapytajmy, bo może wśród widzów jest jakiś dermatolog.
Tak.
Powiedzcie, o, o co chodzi z tymi szorstkimi łokciami, bo może trzeci mi parmezan, nie?
<laughs> Ale to jeden, drugi już się goi.
A to się goi coś.
Nie wiem, no patrz.
Nie! Dobra, gówno czy fajne?
Beznadziejne, to nie, koło Milky Way'a nie leżało.
Oglądajcie.
Ty Bounty?
Fruit Nut.
Prawdziwe? Kokoso ładnie pachnie.
No. Daleko trochę od Bantego. Takiego Bantego, Bantego.
A to miał być Bounty?
Weźcie go. Nie, ukradli ściągę.
Bounty macie tak słaby produkt, że ludzie się zastanawiają, czy wam nie, nie podpierdzielili logo.
A!
No nie wyszło, no.
Tyle, nie?
Dla mnie to tak proteinowy, jak proteinowy baton.
Nie wiem.
W życiu zjem jeszcze kiedyś, ale nie wiem kiedy. Co to jest?
Miodowe jakieś.
Masz napisane, patrz.
Ej, pachnie ładnie.
O kurde, zepsute rzeczy jadł.
Żelka.
<laughs> Super rzeczy.
No właśnie o to chodzi.
Szczerze? Dobre. Dobre, mi smakuje. Ja bym zjadł.
No.
Słuchaj, to jest tak jak przyniosłem, pamiętasz te batoniki, co mamie oddawałem, bo nikt nie chciał ich jeść, proteinowe?
Tak.
No i właśnie, ty zjadłeś i mówisz, co?
No bo wtedy brałem, bo chciałem jeszcze cukru, bym zjadł.
Zjadłem.
No, masz rację.
No no właśnie, no jakby było, to byś zjadł, ale tak jakbyś sobie kupił to?
Nie.
No, no widzisz, no.
Aha, to dobrze, trzeba go ciągnąć za język.
No,
Kupiłbyś to? No przed chwilą powiedziałeś nie, jak się już powtórzył.
no bo na promocji za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć z czerwoną naklejką bym kupił.
Zapomnij!
Z litości patrzysz, weźmiesz go. Ale tak to, żeby sobie kupić pełnoprawnie, to nie.
Z litości!
To jak się urodziłeś, tyle miałeś lat.
<laughs> Zacząłem od zera czy od jeden? Od zera. <laughs>
To urodziłeś się jak miałeś rok?
Dwa. Ja byłem na minusie, bo ja wcześniak jestem.
Co? Pamiętacie?
I kojarzę.
Tu mam, tu mam duże oczekiwania.
Właśnie nie wiem, czy, czy to było, jakbyście młodzi.
No ja smak dzieciństwa tylko.
No tak!
No, no na maksa, no druga nuta to jest kosmos.
Ja pierdzielę. Ze względu na to, że od razu mam da, swoje osiedle i czepaki.
Sentyment.
I, i, pięćdziesiąt, i pięćdziesiąt dziewięć groszy do rozwalenia na
Ale one są wyjątkowo dobre.
O Jezu, to prawda.
cały dzień. Radę, bułkę i inne rzeczy.
Ale dzieciństwo, no.
Bo nie umiałem skubać.
Pyszne, pyszne. To bym kupił, naprawdę.
Fajne, dobra. No ja, tam widzę.
To ja widzieliśmy.
No, go.
Ble.
No kurwa.
O, dobre.
Można wykrzywia od razu.
Jak wujek na weselu pije bimber.
Moment.
O! Jezu, dobre!
Ale trzeba to wlizać.
O!
O, chyba turba wjeżdża.
Tak. A, wy macie turbo, myśmy nie smakowało.
No nie lubię, bo
No, no jest dobre.
Jest moc.
bardzo fajne.
O Jezu, jakaś podróba kofoli.
Oha.
Wow.
Oha.
Karmi?
Kawa.
No. Kofola.
Bulgo od szatana!
O.
Kurde, to mogło być dobre, ale to tak smakuje, jakby ktoś znalazł po imprezie kole, znalazł trochę kawy i to wszystko zmieszał ze sobą. Pytanie, czy bym wypił, kurde, puchę, nie?
To musi być zimne. Jakby było zimne i by było gorąco.
Taka, taka trzyseteczka by wystarczyła.
Dobra, Krzychu, wypij, bo następny.
Co to, wanilia?
Wanilia.
O.
Nie, błagam, znowu kawa.
<laughs> Tylko z nutą wanilii, z tego co widzę.
Ale wanilia lepsze. Czemu to jest kawa?
Ale co tylko ty gadasz, że to jest kawa?
Ja pierdolę.
Jest tragiczne, w życiu bym tego nie kupił, naprawdę jest, o jest. O, pachnie cukierkiem.
O!
Z zolem.
Ale kurde, szampanik. Mm. Fajne, dobre.
Ej, dobre, no, smaczne.
Cydr?
A, to też kawa też...
Cydr!
Ej!
Ja mówię, że piccolo, no.
Trochę cydr.
Trochę cydr.
Aha.
Cydru chyba nie piłem.
Trochę szampan z cydrem taki zmieszany.
Ale i zgadzam się, że to nie jest zły napój,
Dobry, bardzo dobry.
Bardzo dobre.
ale no kurde, trochę tak wiesz, po czuć się, jak napisali wielki napis kwaśny, to spodziewałem się, wiesz, ataku, nie?
No, że będzie tak jak to kwaśne.
Ale spoko.
Tak.
Yy, czekoladowe kopiko, ale, yy, znaczy kopiko w czekoladzie.
Nie, błagam, naprawdę.
Nie ma tu nic z kawy. Cały do buzi, cały. Krzysztof, cały. Włączam stoper.
To?
One są takie masywne.
Mm.
To...
Jakbyście mogli teraz ze sobą gadać, ze sobą.
A może
Ale to gdzieś on za karę kupił, żeby jedno słodycza tylko zjadłem.
Ale ci plomby, ci plomby nie wywali?
Zajebani.
Słoną koronkę.
To droższe!
Ale powiedzieliśmy od razu, że Krzychowi korona z głowy nie zleci.
Nie.
Strasznie niewygodne do jedzenia.
No, na maksa. Ale jak smak?
Ale fajnie, dajesz dzieciakowi jedno.
I koniec.
<laughs> Morda mu się...
Kupujesz paczkę, masz na miesiąc.
Morda mu się zamyka.
Co dzieciakowi żonie, człowieku? Macie to na razie pięćdziesiąt osiem sekund w buzi.
Nie.
Ale który jest pierwszy?
To jest zależy tego samej wielkości.
Ile masz? Ile masz? Pokaż, ile masz.
<laughs> Jak się...
Ma?
W ogóle wam się nie zużyło to.
Mhm.
Myślę, że to będzie dobry moment, żebyście się pożegnali z widzami, z tymi buziami.
Marcin chce, żebyście się pożegnali, bo zostawił jedno dla siebie.
Nie.
Dobra, połykać to czasu nie ma.
To jest ostre?
O kurde, już mi się podoba. Spoko. Pomaczałbym w tym coś.
No, parówę.
Ej, ale faktycznie coś, coś ugryzłem i jest mocno ostre.
Jakąś takie mięcho.
Chili.
Nie wiem, do czego byście to zjedli? To z tym świat.
Ty jak te baby od marihuany.
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
Nie no, przecież...
Ale no co ci komu?
Ale przecież nie parówkę.
No sam się zjadł.
No wyobraź sobie, że parówkę w tym maczasz?
No.
Jak hawajska pizza.
Przepraszam.
Ten sos pasuje do prawie wszystkiego.
Jest dobre, ale od razu się takie podczytaj, że jest azjatyckie jedzenie jest. Takie, wiesz, takie...
No, trochę tak, trochę tak.
Eee,
Kochani, zapraszamy, jak wcześniej mówiliśmy, sklep kropka pięć sposobów na kropka p l.
Mm.
Jak coś tu nie smakowało, to tam jest e-book.
to w Łobabenie będzie zawsze.
Wszystko, tam wszystko smakuje, wszystko jest testowane.
Wszystko sprawdzone tam jest.
Thank you. Oglądajcie inne odcinki. Pa!
Dziękujemy ślicznie. Pa!
Arrivederci.